Na szesnastą urodziny swojej siostry, czyli ja wtedy miałem trzynaście lat.
Aha.
Nie, nie wiem, czy tutaj mogę mówić, czy nie, pół Tatry wypiłem. Tyle pamiętam.
Cześć kochani, witajcie, Paweł Doncbach, a dzisiaj z nami Kamil Kossakowski z grupy Discoboys. Cześć!
Witam serdecznie, cześć Pawełku, hejka, cześć.
Witam cię bardzo serdecznie. <laughs> Słuchaj, Kamil, to był taki dość pracowity rok dla ciebie i dla twojej grupy.
Oj, to bardzo.
Jako że zbliżamy się do końca roku powoli, to chciałbym takie podsumowanie.
Podsumowanie robimy.
Słuchaj, kawałków wydaliście sporo, między innymi Wakacje, Schodki nad Wisłą, tutaj z Migiem i Spontanem, Niebieskie oczy, Zarąbista Blondy, Blondi, Mały Miś, niedawno Trip, też taki najnowszy kawałek.
Pięknie. Tak, tak, tak.
Same pozytywy te numery zbierają. Jak się z tym czujesz?
To jest tylko takie, wiesz, jakby powiedziałeś tylko takie najważniejsze, ale również jeszcze wyszły kilka utworów od Bagno.
Tak, tak.
Yy, oprócz tego ja gdzieś tam jeszcze miałem jakieś swoje takie solowe.
Mhm.
Yy, powtórz jeszcze raz pytanie do mnie.
Jak się czujesz z tymi komentarzami, które są same pozytywne tak naprawdę, że super nutki, super sztosy robisz z zespołem.
Jak się czuję? Kurde, wiesz co? Powiem ci szczerze, że y, cieszę się i, i gdzieś, gdzieś tam mega mi jest miło. Z racji tego, że wiem, ile też w to wkładam pracy i wiesz, jakby nad tym wszystkim pracuję, nie? To nie jest tak, że ja to robię sobie no tak o, tylko wiesz, żeby sobie po prostu jakby trzepać hajs z tego, broń Boże. Ja to robię, wiesz, jakby z czystą po prostu zajawą, jaram się tym wszystkim, co robię. No i myślę, że po prostu ludzie to doceniają i nawet jeżeli czegoś gdzieś tam w jakimś utworze nie dopnę na sto procent, to i tak oni to przymykają oko, bo naprawdę ten fanbase mój jest tak wielki, e, że po prostu nie widzą, ile wkładam to serducha i nawet jeżeli gdzieś tam mi się potknie noga, no to oni tak, wiesz, na to przymkną oko i nie, nie napiszą tego złego komentarza, tylko powiedzą, zajebiście i tak jest, nie?
Zresztą zawsze też podkreślasz, że ty lubisz bawić się po prostu muzyką, nie?
Tak, tak i to jakby, wiesz, udowodniłem już niejednokrotnie, robiąc gdzieś tam nawet, wiesz, jakieś przerabiając różne kawałki, czy, czy też właśnie tworząc e, drugi gdzieś tam poboczny zespół Bagno. Muzyka jest po to, żeby się nią bawić i to po prostu trzeba to robić, nie?
Ile koncertów w tym sezonie zagraliście? Sporo.
Wiesz co, sporo. Yy, ostatnio właśnie gadałem z menadżerem, do wyjazdu do Turcji było chyba dwieście czterdzieści sześć, więc no, yy, no nie mamy jeszcze końca roku, wiesz, no teraz wiadomo, że już po sezonie jest, więc no nie będę też gadał, że gramy, bo nie wiadomo ile.
Ostro. Ale kluby są, prawda?
Tak, są kluby, no akurat teraz gramy dużo, bo dlatego, że są moje urodziny, więc dwunastego y, będziemy grali cztery sztuki, więc troszeczkę tego jest. Więc no tak weekendowo teraz grałem po te trzy sztuki, nie? Dwie, trzy sztuki tak, tak standardowo, no ale w sezonie to naprawdę zdarzało się tak, że i w piątek cztery, i w sobotę cztery, i w niedzielę ze trzy, więc było tego naprawdę mega dużo. A teraz troszeczkę jest tak, wiesz, wolniej, spokojniej, jest taki bardziej, wiesz, chill, nie? No ale to też dobrze, bo no, w sezonie nie było czasu na robienie muzyki, wiesz, no praktycznie była cały czas trasa.
Mhm.
Zdarzało się nawet tak, że byliśmy osiemnaście dni w trasie. A teraz jest też czas, wiesz, na muzykę, na koncerty i teraz jest taki właśnie bardziej luźno, nie?
Chill out, dobra.
Tak.
W naszym programie zawsze z gościem gramy w grę. Ty wybrałeś sobie grę Uno, więc rozdaję karty.
Dobra.
Po siedem rozdaję.
A potasowałeś w ogóle je?
Patrz, nie potrafię.
<laughs> Haha, widzowie, widzicie jak tutaj ten próbuje hazardzista oszukać?
Widzisz, patrz, dobrze, dobrze. <laughs>
Starego wyjadacza? Nie ma tak łatwo. <laughs>
Dobra.
trzynaście lat zbijałem jabłka, znaczy te skrzynki na jabłka, więc wiem jak się gra.
Dobra, słuchaj, po trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem. Zasady mamy takie, że dobieramy do liczby albo do koloru, po prostu.
Wiadomo, kto startuje?
Startuj, proszę bardzo, jesteś gościem, więc dobra, niech będzie.
Może stąd weźmiemy. Dobra.
Czyli albo mamy dwójeczkę, pokażmy może do kamery, dwójeczka jest i sobie dobieramy po prostu i sobie chillujemy, nie?
Tak. No i ciśniemy. Dawaj jakieś pytanka.
Słuchaj, chciałbym teraz podpytać cię o TikToka. Śmiało mogę powiedzieć, że jesteś królem tutaj polskiego TikToka. Ile? Ponad dwa miliony obserwujących?
Tak, no dwa sto zaraz tutaj już ciężko na to pracuję, żeby już to wleciało dwa sto. Zaczynasz. E, więc działam sobie jak najbardziej. Wiesz co, no kurde, może nie jestem królem TikToka, bo są ode mnie gdzieś tam więksi twórcy. E, no akurat nie w muzyce, ale, ale gdzieś tam są ode mnie więksi twórcy. E, no co, staram się, też jestem, wiesz, też jestem od samego początku na tej aplikacji, więc tak naprawdę jestem weteranem tego, można powiedzieć.
Mhm.
No gdzieś tam ja to budowałem, znaczy może no nie ja budowałem, ale, nie, ale gdzieś tam no byłem twórcą od samego początku, więc, a co ta karta oznacza?
Ta karta oznacza, że pauzujesz.
A.
Tak, tak. Czyli teraz ja. Ale ja nie mam, więc muszę sobie dobrać, słuchaj.
No właśnie też nie miałem.
Dobra.
No więc wiesz, byłem od samego początku tej aplikacji, więc no wiem, co z czym się je i co gdzieś tam stawiać, żeby to miało jakiś tam popyt.
Mhm. Ale też tak masz, że na przykład poświęcasz dużo czasu na jeden filmik?
No bardzo dużo, bardzo dużo.
Ile, ile można poświęcić najwięcej czasu na filmik? Ile ty poświęciłeś najwięcej?
Wiesz co, z... najwięcej, no to tak z montażem, z na, na pewno z godzinę, to jest tak, wiesz, to jest tak luźno, nie?
A pomysły skąd przychodzą w ogóle?
Godzina. Kurde, wiesz co?
Obserwujesz i nie wiem, innych ze Stanów, nie wiem, z Nowej Zelandii, czy tworzysz?
Właśnie, yy, właśnie ostatnio też właśnie gadałem z chłopakami z Menelaos o tym i oni mówili, że właśnie podziwiają mnie, że te pomysły. Powiem ci, chłopie, że jakoś to samo się tak rodzi, wiesz? To wiesz, to jest tak już, że jak przeglądasz sobie te TikToki, no bo nie ukrywam, że, że też przeglądam no. i, i to nie mam tak, że po prostu jakby się inspiruję czymś i piszę, że inspiracja, tylko po prostu jakoś, wiesz, zobaczę sobie w jednym coś tutaj, w drugim coś tutaj i te pomysły mi się same rodzą.
Mhm.
Nie jest tak, że ja kopiuję, wiesz, gdzieś tam jeden do jednego te filmy, bo to bez sensu, e, tylko po prostu e, piąteczki nie mam.
Jasne, oczywiście.
Tylko po prostu staram się łączyć jakoś to wszystko w całość, te pomysły same się rodzą, znowu stopuję.
O, a ja mogę, o, tutaj zmienić teraz na kolor na przykład. Zielony poproszę, jeżeli masz. A jest jakiś patent, albo nie wiem, żeby zrobić dobry filmik na TikToka? Bo ja na przykład, wiesz, totalnie się na tym nie znam.
Wiesz co? Mhm. Dobra, dla osoby takiej, która...
No.
Yy, teraz ty jedziesz. Dla osoby, która się w ogóle jakby w tym gdzieś tam, wiesz, jakby nie, nie gdzieś tam się nie, nie jakby to powiedzieć, nie, nie ogarnia się w tym, dokładnie.
Nie ogarnia, załóżmy. <laughs>
Są takie podstawowe punkty, które warto wiedzieć. Na pewno to jest dobra jakość yy, nagrania.
No tak, czyli dobry telefon, nie?
Dokładnie, dobry telefon, dobre oświetlenie i najlepiej to mieć przy sobie jakiegoś twórcę zasięgowego, który chociaż na chwilę cię pokaże albo który wystąpi z tobą w filmie.
Mhm.
No to to od razu jest, wiesz, od razu jest kurde łatwiej dla człowieka. Yy, to co ta karta oznacza?
Ta, że ja dobieram cztery.
No to dobierasz cztery i kurde ogień, nie?
<laughs>
No, więc to jest taki yy, malutki taki smaczek, wiesz, na jakiś sukces, czyli dobre oświetlenie, jakiś pomysł, ale to wiesz, wy pracując w radiu macie mnóstwo pomysłów tak naprawdę, możecie sobie tworzyć cokolwiek, co ten, co byście chcieli.
Dwa. Mhm.
Yy, a to? Dobierasz dwie. I tym...
Tak, no, ale ty mi ładnie kosisz dzisiaj, zobacz.
I chyba wygrałem, tak?
E...
Teraz jak położysz jedną, tak, to ja staję w... Z, z, tak, kładź. A nie, nie masz, nie masz żółtej, musisz dobrać żółtą.
A.
Albo dwójeczkę.
Okej.
Dobra.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Proszę bardzo. A i co jest teraz na topie, jeżeli chodzi o TikToka? Jakie, jakieś tematyka?
E, Tematyka te...
Czy nie?
Nie, nie, raczej, raczej, raczej chyba nie. Dobra.
A jako że prowadzisz tego TikToka, na pewno masz tam mnóstwo fanek. Czy zdarzyła ci się jakaś bardzo ciekawa propozycja od jakiejś fanki?
Nie, wiesz co, zdarzały się propozycje, no tutaj nie będę jakby owijał bawełnę i to tak naprawdę co koncert można powiedzieć.
No. A taka, która zapadła ci najbardziej w pamięć?
Eee... Propozycja?
No. Albo prośba, nie wiem.
Znaczy wiesz co, teraz ogólnie to nie są propozycje, może takie bardziej challenge dla nas, jako gdzieś tam dla nas twórców są takie, że nie, ludzie albo, albo bądź dzieci nagrywają na przykład, że pierwszy dzień czekania aż Kamil mnie odwiedzi.
No.
No i na przykład wiesz, no i to takie oni mają teraz challenge swoje, albo na przykład, nie wiem, szósty, nie wiem, pierwszy dzień, na przykład kiedy Kamil na przykład coś zaśpiewa, albo pierwszy dzień, kiedy Kamil na przykład mnie, mnie zaprosi na scenę, to są takie challenge.
O. Oho.
No i na przykład teraz dziewczyna czekała sto dni.
Wow, ale się doczekała.
Tak, na, za, na zatańczenie Belgijki ze mną, no i oczywiście, wiesz, no, no zatańczyłem, nie, jak najbardziej.
Wow. Eee, proszę bardzo.
E, więc y, takie challenge teraz są właśnie modne i to chyba tak najbardziej zapada w pamięci, a takie gdzieś tam, wiesz, prośby czy ten, no to takie gdzieś tam prośby, wiesz, standardowe, czy na przykład, nie wiem, wyślę zdjęcie bez koszulki oczywiście, <laughs> czy tam obserwacje, czy na przykład nie chciałbym jakiejś, wiesz, ten, tego, więc tak, no.
Okej, okej, rozumiem. Jasne, rozumiem. Dobra, słuchaj, mam kilka takich stwierdzeń na twój temat, które również zdobyłem z twojego TikToka. Latasz do Turcji farbować włosy.
Tak.
Zaprezentujmy tutaj, proszę bardzo, ładny czerwony fryz. Tak jest. Dlaczego do Turcji?
Nie, to tak jakby <laughs> czysty przypadek oczywiście. Nie, wiesz, do Turcji zawsze co roku latamy sobie ze znajomymi. W tym roku byliśmy w tym roku byliśmy grupą jedenaście osób.
Wow.
No i tak żeśmy sobie właśnie z Damianem, z moim braciakiem, którego tutaj serdecznie pozdrawiam, Damiana z Disco Boy, znaczy z tego, z zespołu Spontan.
Pozdrawiamy.
Tak żeśmy sobie założyli, że co roku po prostu farbujemy tam włosy, już mamy nawet taki gdzieś tam swój salon, do którego gdzieś tam chodzimy zawsze, mega fajni ludzie i, i tak po prostu, żeby tak sobie te wakacje jakby urozmaicić dokładnie, żeby była taka, wiesz, taka pieczęć nad i, nie?
Okej, urozmaicić.
Taka kropeczka nad i.
Okej.
Dobra, zmieniamy chyba coś, jakąś kartę.
Mhm, dobra. Ostatnio pokonałeś lęk wysokości.
No, w Turcji właśnie. <laughs> Tylko teraz żeśmy dał pytanie, jak to się nazywało. Yy, Sky...
E, tam pojawiła się nazwa w twoim filmiku, ale właśnie nie pamiętam. W każdym razie, no latałeś czymś.
Tak, to był, to był, to też jest chyba w Polsce nawet, że to jest taki jakby taka paralotnia, która jest, podczep, która jest podczepiana do, nie, do motorówki i to jakby lata sobie nad wodą, na takim tylko dosłownie sznureczku, który jest przywiązany ci jakby, wiesz, do pupki, <laughs> jest dokładnie nazwę.
No i kurde, zajebisty w ogóle, bo pora, że przełamałem lęk wysokości, ale i tak dalej mam ten lęk wysokości, to nie jest tak, że ja go przełamałem, że już go nie mam.
Mhm. Ale w samolotach się nie objawia, nie?
Yy, Nie, nie, samoloty się, nie, to tak, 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 tak to chyba działa.
No właśnie, to jest, to jest co innego. Mhm.
Yy, no i wiesz, jakby sobie lecisz, nie? I fajnie w ogóle, bo w Turcji żółwie pływały. Normalnie, wiesz, widać, kurde, z góry czysta woda, żółwie pływają, mega zajebista sprawa, nie? No ale bałem się strasznie, jeszcze w ogóle kamerowałem też telefonem, mówię, jak mi to wypadnie, to w ogóle przywołuję.
Siłownię, którą budowałeś, skończyłeś?
Yy, skończyłem już, tak, tak, tak.
Tak?
Już niedługo pokażę efekt na TikToku. Teraz w ogóle zacząłem też budowę, yy, miał być, miałem tylko zrobić tak naprawdę malowanie ścian w pokoju.
Dobra.
Się okazało, że robię remont, plus dobudowuję sobie jeszcze jeden pokój.
Z rozmachem.
No i to takim dość duży, więc kolejny remont się szykuje. Na TikToku pewnie też.
<laughs> Dobra. Czy spotykasz się z zazdrością?
Z zazdrością?
Nie wiem, ktoś ci czegoś zazdrości. Ktoś ci coś wypomina na przykład.
Kurde, wiesz co? My żyjemy w ogóle teraz w takich dziwnych czasach. Znaczy ta Uno karta. A nie, to ten. Co ja ga... Odwracam kartę, mówię, co znaczy Uno, to... <laughs> Ten. Dobra, wiesz co, żyjemy w ogóle w dziwnych czasach strasznie i to jest tak, że, że nie oszukujmy się, ale każdy sobie zazdrości, nie?
Mhm.
To jest tak, że jeżeli człowiek ma więcej troszeczkę albo coś więcej robi, to, to, to po prostu druga osoba mu zazdrości. To jest taka, to jest bardzo ogólnie niezdrowe. Ja nauczyłem się żyć i bardziej mnie tak rodzice wychowali, że, że po prostu my wszyscy jesteśmy tacy sami i każdy z nas może mieć to samo, co druga osoba, tylko po prostu trzeba chcieć. Nie ma co, i, i nie ma co zazdrościć.
Jasne.
E, niestety, ale u mnie taka zazdrość, wiesz, występuje. Co prawda ludzie myślą, że, o tym, że ja tego nie wiem, że ja tego nie widzę, no ale widzę, kto, jak, kto, kto, kto jakim jest człowiekiem i no i ta zazdrość jest, nie? Gdzieś tam, wiesz, ludzie robią na przekór dla mnie yy, i w ogóle, no ale to wiesz, no jakby trzeba się po prostu nauczyć z tym żyć, ja ich nie będę zmieniał.
Nie, no i oczywiście.
To tylko, to tylko i wyłącznie świadczy o nich i gdzieś tam, wiesz.
A przeglądając komentarze na twój temat, sorry, ale nie znalazłem prawie żadnych negatywnych, ale spotkałem się z czymś takim, że chyba jesteś narcyzem. Zgodziłbyś się z czymś takim?
Kurde, wiesz, to po prostu znam swoją wartość. To, to wiesz, to tutaj...
Czyli pewność siebie po prostu to jest, nie?
Ale to też, to, to, to oczywiście wszystko jest zdrowe, wiesz, bo osoby, które mnie znają, po prostu wiedzą yy, i to, to też nie jest tak, że, yy, że gdzieś tam ja jestem, wiesz, jakimś mega dużym narcyzem albo coś, nie, albo że po prostu jestem nieskromny.
No.
Jestem skromny, jestem skromną osobą jak najbardziej, osoby, które mnie znają, o tym wiedzą, e, tylko to po prostu też czasem nauczyłem się, że trzeba doceniać to, co swoją wartość i jeżeli na przykład ktoś mi mówi, że jestem słaby, no to nie mogę powiedzieć, że no masz rację, jestem słaby i wtedy, i wtedy on powie, o wow, ale jesteś skromny.
Mhm. No tak.
Tylko no, jeżeli ktoś powie na, na, na przykład, że, że wiesz, że jesteś słaby, to po prostu musisz, musisz powiedzieć na swoim, że, że osiągnąłeś tyle i tyle i to nie jest moim zdaniem, wiesz, gdzieś tam wywyższanie, ani, ani gdzieś tam właśnie, nie, że jestem narcyzem, tylko jakby docenianie tego, co gdzieś tam w życiu mi się udało osiągnąć, nie?
Jasne.
Bo ciężką pracą, nie oszukujmy się, ale e, no ciężką pracą, ja wiesz, nie byłem nigdy w żadnym wydawnictwie, nie byłem, wiesz, pod żadną wytwórnią, nie miałem tak, że starszy brat, starszy kolega, rodzice mi po prostu dali coś.
Mhm.
Nie, na wszystko sobie musiałem zapracować sam, nie?
No ale hejterzy zawsze się znajdą, nie? Taka jest prawda.
Tak, tak, ale wiesz, hejt też buduje i ja dzięki Bogu u mnie jest więcej tych pozytywnych niż tych negatywnych, nie?
No właśnie. Tak już zbliżając się do końca, bo czas nas goni, wiem, że nie pijesz ani nie palisz.
Tak, nie piję i nie palę, yy, można się bez tego super bawić. Czasami te elektryczne papierosy są takie, to coś tam czasami wiesz, jak ktoś mi da, ale tak, żeby sam kupować, to nie.
Mhm.
To też nie ukrywam, bo ja jestem taki, że nie ukrywam, bo zawsze wiem, że kłamstwo ma krótkie nogi i, i ten, więc czasami tego elektryka coś tam sobie złapie jakiegoś bucha. <laughs> Czy bucha, jak to zabrzmiało?
No, bo bucha, no taka prawda, no.
No jakiegoś tam, wiesz, yy, dymka sobie złapie tego elektrycznego papierosa, ale to też nie jest nic złego, to jest para wodna.
<laughs> Dymka. Oczywiście.
Ale oczywiście nie namawiam, nie, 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 nie.
Nie, nie, absolutnie.
Nie, ale alkoholu w ogóle nie piję, totalnie nic. Piłem dwa razy w życiu. Na szesnastą urodzinę swojej siostry, czyli ja wtedy miałem trzynaście lat.
Aha.
Nie, nie wiem, czy tutaj mogę mówić, czy nie, pół Tatry wypiłem. Tyle pamiętam. I tutaj tak na zakończenie odcinka yy, szach, mat. W osiemnastą urodziny wypiłem dwa piwa, obudziłem się z jakąś dziewczyną w pokoju i na tym skończyłem swoje przygody alkoholowe.
Proszę bardzo. I tym akcentem kończymy program. Kamil Kossakowski z grupy Discoboys był dzisiaj moim, waszym gościem. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Vox. Vox F M.